Największa aktualizacja w tym sezonie nadchodzi już jutro do Fortnite. Dzisiaj powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o update'cie, a również powiem Ci o kodach na Minty, refundach, dlaczego niektórzy gracze jeszcze nie dostali tokenu zwrotu oraz o nowym skinie, który nadchodzi do Fortnite w wersji współpracy i być może da się zrobić coś za darmo, ale wy, drodzy widzowie, na początku pamiętajcie, żeby walnąć tylko subika, bo dobijamy 90 tysięcy subów, mega dziękuję za każdego suba i koniecznie wpiszcie kodzik SayKamstar do sklepu, mega mi to pomaga i dziękuję każdemu, kto używa mój kodzik, także jeśli mnie lubisz, to po prostu go wpisz i wbijajcie koniecznie na Instagrama, nowa fota wleciała i będę wbijał na wasze profile, jeśli walniecie mi tam lajka, obserwację i komentarz. Twitch, Discord, TikTok, wszystko w opisie, wbijajcie, a my lecimy z tematem odcinka. Pierwsze co powiemy sobie jednak o kodach na pakiety Minty za około 10 zł. Ostatnio, jak wiecie, 2-3 dni temu wrzuciłem dokładny poradnik, jak można taki pakiecik kupić w zagranicznym sklepie z mega dużą promocją, bo przypomnę, że te pakiety u nas kosztują około 70 do 100 zł, więc jest to jednak mega duża promocja i oczywiście ta promka jest w pełni legit, bo jest to po prostu mega duży zagraniczny sklep, który co prawda u nas nie jest zbytnio znany, ale jest to jakby Empik, tylko po prostu w zagranicznej wersji. No i tutaj akurat cały czas ta promocja obowiązuje i dużo osób pyta się, jak to kupić, jak to działa. Generalnie jedyne co musisz zrobić, wpisujesz sobie w Google GameStop USA, no i po prostu tam wpisujesz sobie oczywiście pakiet Minty, jak już jesteś na stronce i pierwszy pakiecik, który ci wyskoczy, będzie miał cenę około tam niecałe 20 dolarów, a następnie jeśli sobie przewiniecie troszkę, to jest tam taka cena, że dla klientów Pro mają po prostu ten pakiet za niecałe 3 dolary, czyli lekko ponad 10 zł. I jeśli ktoś ma właśnie tam abonamencik, czy jakby takiego stałego klienta w wersji Pro, to ten pakiet może sobie taniej kupić. I też dużo osób pytało się mnie, Kamstar, no bo tam podobno trzeba właśnie ten pakiet odebrać w zwykły sposób z przesyłką. No i tutaj dostałem również info już od kilku widzów, którzy te pakiety kupili, że wcale nie jest to do końca prawda, bo jeśli napiszecie do GameStopu po zakupie tego pakietu w trakcie ich czasu pracy i poprosicie ich, żeby wam po prostu wysłali sam kodzik, to podobno nie ma z tym problemu i albo wyślą wam jakieś zdjęcie, albo po prostu ten kodzik. Jest to info od paru osób, więc traktuję to jako po prostu legit info, ale też wiem, że często sklepy faktycznie coś takiego robią, no bo nie oszukujmy się, ale dla nich nie jest to duży problem po prostu podesłać wam kodzik, a prawdopodobnie nawet jest to mniejszy problem niż wysyłać całe pudełko, także możecie sobie spróbować i jeśli ktoś tego abonamentu nie ma, to niestety musicie szukać osób, które mają go i mogą wam taki pakiecik kupić i po prostu dać wam kodzik na niego. Druga sprawa, chodzi o tokeny zwrotu, o to mega często mnie pytacie i troszkę mała drama się w sumie z tym wywiązała, bo z tego co mi parę osób wysłało screeny, pracownicy Epic Games mówią, że materiały na YouTubie no są fejkiem i nie do końca jest to prawda z tymi tokenami zwrotu i absolutnie muszę temu zaprzeczyć i już wam wyjaśniam, jak tokeny zwrotu działają. Ja jakiś czas temu nagrywałem materiał, no że większość graczy dostanie teraz tokeny zwrotu, no bo tak sam Epic Games twierdzi i faktycznie mogę to potwierdzić tym, że jeśli chcecie zobaczyć i wejdziecie sobie na Fortnite Status, czyli oficjalny techniczny profil Fortnite'a, no to tam jest informacja około właśnie 12 października, no że gracze, którzy dalej nie dostali tokenu zwrotu, po prostu dostaną go w ciągu 24 godzin, także pracownicy Epic Games, którzy działają na supporcie, No i mówią wam, że to wszystko jest fake, no to prawdopodobnie nie do końca ogarniają socjale Fortnite'a, co jest po prostu mega dziwne, ale z tokenami zwrotów chodzi o to, no że jak wiecie, Fortnite ostatnio rozdawał te tokeny, no bo odnawiają się one co rok i właśnie minął rok, odkąd Fortnite rozdaje te znów tokeny i będzie on rozdawał je co rok. No i teraz kto powinien je dostać? Generalnie tokeny zwrotu, pierwsze co możecie oczywiście wykorzystać na zwrot skinów, które kupiliście i wtedy oddajecie skina Fortnite'owi, a wy dostajecie fałdolce, można to zrobić do chyba miesiąca około po zakupie skina, więc deal jest naprawdę dobry. No i teraz kto taki token powinien dostać? Z tego co się dowiedziałem, osoby, które mają wykorzystane tokeny, powinny takie otrzymać. Jeśli miałeś wykorzystany token minimum jeden przed rokiem, no to powinieneś spokojnie taki token otrzymać. Jeśli ktoś go nie dostał, piszcie po prostu na Epic Games Support, żeby wam taki token przyznali, albo z pytaniem, kiedy go dostaniecie, no bo to właśnie Epic powinien wam ogarnąć. No jak mówię, jeśli ktoś nie wierzy w te tokeny, myśli, że to jest fake czy coś, spokojnie wejdź sobie na Twittera Fortnite Status, czyli oficjalny profil Fortnite'owy i tam po prostu macie zdjęcie, gdzie Fortnite poinformował, no że wie o tym błędzie, przeprasza i do 24 godzin te tokeny rozda, także jeśli nie dostaliście, to po prostu działajcie. Druga sprawa, czemu nekat tego tokenu nie mogliście nie dostać? Jeśli ktoś miał niewykorzystane na przykład tokeny zwrotu, no to faktycznie wtedy takich tokenów oczywiście nie dostanie, ale jest to totalnie logiczne i również jeśli miałeś tokeny wykorzystane ostatnio, czyli nie wiem, wykorzystać go miesiąc temu, no to być może też nie otrzymasz tego tokenu, no bo musi minąć około rok, żeby Fortnite ci go uzupełnił. W takim wypadku wystarczy, że wejdziesz sobie w ustawienia, refundy swojego konta i tam znajdziesz dokładne daty, kiedy takie zwroty otrzymasz. Przypominam, że Fortnite co rok uzupełnia jeden taki zwrot, także nie musicie ich specjalnie oszczędzać, bo po prostu jeśli go wydacie, no to Fortnite odda wam taki zwrot, także warto o tym pamiętać i spokojnie refundujcie sobie skiny, a następnie polecam wam kupować z kodzikiem SayKamstar, bo będzie teraz mega dużo fajnych skinów. Ale również powiedzmy sobie o Halloween, bo już jutro wchodzi mega, ale to mega duży event do Fortnite'a wraz z nową aktualizacją. Kto nie wie, jutro jest update o godzinie 10 rano, gdzie będziemy mieli event halloweenowy już wgrany. Event halloweenowy zacznie się albo od razu po starcie serwerów, albo zacznie się około godziny 15, bo często wtedy Fortnite lubi włączać eventy. No i tutaj akurat będziemy mieli na pewno bossy, będziemy mieli bronie, mityczne rzeczy, zmiany na mapie i mega dużo fajnych rzeczy, jak darmowe prezenty na przykład z okazji Halloween, no i wiele, wiele, wiele innych rzeczy fajnych oczywiście, ale również pamiętajmy o tym, że być może wejdzie nowa współpraca. Jak kto chce posłuchać o dokładnie Halloween, to wczoraj na odcinku dokładnie to rozkminiłem, ale dzisiaj powiem wam o jednej z teorii, którą właśnie znalazłem na Twitterze i jest to tyle ciekawe, że teoria ma naprawdę dużo sensu. Chodzi tutaj o współpracę ze Stranger Things, o którą w sumie często pytali, czy coś o tym słyszałem. No i tutaj Hypex kilka dni temu wrzucił info, że Stranger Things może wejść do Fortnite, bo po prostu mamy jakiś tam mega jakby przeciek, mega jakieś fajne rzeczy, które mogą wejść do Fortnite i tutaj również podobno znajdują się już jakieś ciekawostki w Fortnite, jakieś budynki, które nawiązują poniekąd do Stranger Things. Jest to sytuacja podobna do Dragon Balla, gdzie również mieliśmy na przykład parasolkę, która kolorystycznie i generalnie pasowała do Dragon Balla i faktycznie się to sprawdziło, także możliwe, że Stranger Things znów wejdzie do Fortnite'a i niektórzy sugerują na Twitterze, że może ona wejść właśnie w to Halloween. Ja akurat nie jestem tego pewien, ale chcę, żebyście potraktowali to jako ciekawostkę, że faktycznie kontynuacja tej współpracy może być jak najbardziej, no bo kiedyś Stranger Things już było w Fortnite i współpraca chyba dosyć była udana, także być może znów się coś pojawi, ale odnośnie współprac pamiętajcie, że Black Adam wchodzi już w przyszłym tygodniu, tak naprawdę do Fortnite'a. Tak naprawdę wejdzie on w najbliższy weekend, no i będziemy mogli kupić go normalnie w sklepie. Oczywiście chodzi tutaj o ten skin, co również jest w wersji jakby The Rocka, tylko zmienionej z innego filmu. I tutaj również taka ciekawostka, że mamy jeszcze kilka dni do tego skina, więc być może dostaniemy jakiś turniej o skina. Ten skin akurat pochodzi z serii DC, a jak wiecie, DC i Marvel mega często lubi robić jakieś fajne turnieje, także być może niedługo zostanie ogłoszony turniej o tego skina. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, ja na przykład mega na to czekam. No i fajnie, jakby Fortnite coś po prostu sobie takiego ogarnął, bo mielibyśmy wtedy okazję wygrać oczywiście skina, no i jakiś darmowy gwarantowany, także jak tylko się to pojawi, to oczywiście nagram wam materiał, trzymajmy kciuki, no bo tak jak mówię, najczęściej tak jakby eventy takie w postaci turniejów odbywają się od wtorku do środy, czy tam czwartku, no i być może właśnie teraz Fortnite coś takiego zapowie, bo jak wiecie, Fortnite potrafi takie turnieje zapowiadać nawet dzień przed, także mega spoko. No i jeszcze taka ciekawostka, że pojawia się niedawno druga szczelina na mapie Fortnite, jak to się ogarnia, to na mapie w okolicach jaskini mamy coś takiego, jeśli spojrzymy do góry, że jest taka mega duża szczelina i to właśnie jest nawiązanie, że prawdopodobnie coś się stanie z mapą, być może mapa zostanie zniszczona, no i będzie to pewnie jakaś rola w evencie, ale na początku tego sezonu mieliśmy tylko jedną taką szczelinę, a teraz pojawia się druga, także zobaczymy, co z tego wynika, ale również w aktualizacji powinniśmy dostać albo więcej właśnie rzeczy związanych z przyszłym eventem, być może właśnie z contentem na nowy sezon, fabułą, ale również powinniśmy dostać kolejne motywy z chromem i być może chromowana mapa się jeszcze bardziej powiększy, jak zobaczymy, ale na pewno będzie ciekawie i pamiętajcie, w tym update'iku, jak tylko będzie wchodził jutro rano, będziemy robić oczywiście streama na tym kanale YouTube, także wal subika, no i oczywiście wbijajcie rano na mojego streamka we wtorek, no będziemy robić totalne dymy i sprawdzać największy update w tym sezonie i trzymajcie kciuki, żeby było naprawdę mega mocno i żeby fajne bossy i fajne rzeczy weszły w tym evencie. Ja wam mega dziękuję za odcinek, pamiętajcie, łapeczka w górę, subik, kodzik SayKamstar w sklepie, wbijaj na Instagrama oczywiście, polecać nową fotę na wszystkie socjale, trzymajcie się, miłego dzionka, siema!